Jedziemy z Nukusiem właśnie do lekarza, ponieważ jest bardzo źle już. O, akurat karetka jeszcze pojechała. Nukuś jest chory. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Nukuś? Będzie dobrze? Kocha piesek pan cię? Kocha. Kocha piesek. Wracamy od pana doktora. Niestety nie mogłam wejść, jak w przypadku Aleksa. Jak byliśmy w szpitalu, tak samo jest u weterynarza, więc może Piotrek... Nukuś, ty pokaż się najpierw. No tak, kochany. Śliczny. Kamera mi się psuje, to wybaczcie, że skacze obraz. Piotrek może powie, będziecie patrzeć na drogę i powie, co tam się wydarzyło.
A więc pan doktor dokładnie zbadał Nukusia wszystko i sierść mu wyczesał, i temperaturę zmierzył, i oczy sprawdzał, i uszy sprawdzał, i zaglądał do buzi, badał go stetoskopem.
To fajnie, naprawdę.
I co jeszcze robił? Podsiarstek wy...
Przed chwilą mi Piotrek opowiedział, ale chciałam, żeby jeszcze raz powtórzył dla was. Więc troszkę będę podpowiadać, co mi mówił.
Podsiarstek wyczesywał ten, żeby sprawdzić, czy dobry jest, nie? I powiedział, że ogólnie wszystko jest pies dobry, ten, nie, że nic nie słyszy, tylko w gardle rzeź, rzeź.
I powiedział, że dobry. Mhm. A powiedział, że jak na, na ten wiek, to w dobrym stanie jest?
Nie, nic nie mówił tego.
Bo Nukuś ma jedenaście lat.
Tylko mówił ten właśnie o tym, że ten, że ma powiększone migdały. No to się inaczej jakoś nazywa, tylko on powiedział, że tak jak ludzie mają migdały, to pies ma też ma i ma powiększone i że brzuch ma twardy, nie?
Mhm. Tak jak u ludzi. Mhm. I mówił, że schudł, tak, ponad pół kilo.
Tak, tak.
Nam wyszło więcej niż pół kilo, bo jednak bardziej dokładnie, nie wiem z kiedy tam dane są zapisane na tym chipie.
Dokładnie na wadze pokazało sześć przecinek osiem osiem.
Fajnie to jest rozwiązane z tym chipem, że jednak w każdym państwie, przynajmniej unijnym, można tylko podać numer chipu i wszystko wiedzą. Bo praktycznie żadnej książeczki nie brali, nic, kompletnie tylko numer chipu.
Tak, tak. No.
Także to jest fajne.
Pan doktor Nukusiowi podał trzy zastrzyki. Jeden na powstrzymanie wymiotu i na zachęcenie do jedzenia, pobudzenie apetytu. Drugi na zapalenie tego gardła i trzeci na ten ból brzucha.
Aha, aha, no to świetnie.
I jutro mamy przyjechać do kontroli.
I taka wizyta kosztowała nas pięćdziesiąt jeden euro.
pięćdziesiąt dwa prawie.
Hmm, także, także taka normalna cena mi się wydaje. Nie jakaś wygórowana, więc nie jest źle. Jutro pojedziemy do kontroli. Miejmy nadzieję, że się poprawi, bo się bardzo, bardzo martwimy o naszego kochanego pieska, członka rodziny naszej. Ale on tam jak go puściłeś, to zaczął węszyć. Bo tam różne zapachy czuł.
Tak?
No.
I temperaturę dokładnie miał trzydzieści osiem i dziewięć. I pan doktor powiedział, że do trzydziestu dziewięciu dla psa to jest normalne, że jest ok.
Aha.
Jesteśmy właśnie ponownie u weterynarza. Jest to kolejny dzień i właśnie Nukuś jest na rentgenie brzucha, także denerwujemy się. Siedzimy tu oboje, czekamy na niego. Lekarka go przyjmowała i mówi, że brzuch jej się coś nie podoba i rentgena ma robionego. Mamy stresa. Wracamy od weterynarza, powiem tylko, że jest bardzo źle. Miał wykonany rentgen, jak mówiłam. I prawdopodobnie ma raka, także ma masę w brzuchu. Dostał środki przeciwbólowe, mamy mu też podawać strzykawką środki przeciwbólowe. I zobaczymy, co, co będzie. Bardzo, bardzo przykro. Aha, i taka wizyta kosztowała teraz sto euro. Biedny pies się męczy. Chcesz coś dodać?
Nie.
Jesteśmy na wieczornym spacerku. Nukuś idzie. Myślę, że działają leki przeciwbólowe, bo jest jakby lepiej. <laughs> Nasze cienie widać. Ale idzie. Powolutku, ale idzie. Zatrzymujemy się co jakiś czas. O, już chyba nic nie widać. Pojedziemy z nim na U S G, zobaczymy, co wykaże. Mamy nadzieję, że wyzdrowieje nasz psiula, psiulek.